Siemano. To ja, czat, widzowie. Ej, czekajcie. Zimna, ale ciepła, bo to jest termostat ma.
Hmm. A ty
Pytanie od widza. Co myślisz o czarnoskórych?
Pisa, pisano tak, siema, siema. Czy palisz szlugi? Nie, Karol, nie. Hej Mirek, czy jadłeś gówno? Nie, nie. Nie jadłem takie gówno.
<laughs>
Pozdro do Trafoniksa masz.
Pozdrawiam Rafuniksa, pozdrawiam.
A zrobisz łokietę?
A zrobisz łokietę dla niego? Albo żółwika?
Boże.
O, o tak, kurwa.
No, i o to chodzi.
Przepraszam bardzo, czy mogę coś powiedzieć?
Słucham.
Dlaczego ktoś mi napisał, żebym tu szybko wbił, bo jakiś pedofil tu siedzi?
O, wyrzucamy go chyba, nie?
O, wyrzucamy tego hejtera.
I masz bana, typie.
Dobra.
Nara. Wyrzućcie go.
Na czacie było pytanie, czy twój tata był zbrodniarzem wojennym podczas drugiej wojny światowej, czyli uratował Polaków.
To znaczy, to znaczy nie, on był, on był pierwszy raz, nie wiem, jakiś w roku, nie pamiętam, to kiedyś było w Czarnobylu.
A, w
A.
A, <laughs> no
Czarnobylu sprzedawał
On tam
super.
Polaków.
gasił to piaskiem, co nie? Tak blisko.
No tak.
I później się ty urodziłeś.
Mirosław, a co sądzisz o totalnej eksterminacji czarnej rasy z naszej yy, planety?
Mirek, nie odpowiadaj, bo masz pies.
Wiem, wiem.
Mirek, widzowie się pytają, czemu jesteś taki odklejony.
Nie, nie mogę ci bo odpowiedzieć.
A co ty tak na tym Facebooku patrzysz na te anime?
Aha.
Podobają ci się?
No bardzo.
Siema, Mirek.
O, swój najlepszy kolega wbił.
Ja słyszałem, że one mają po dwanaście lat.
Ogarnijcie się z tymi dwunastolatkami, bo to już nie jest śmieszne.
Mirek, a co sądzisz na temat legalizacji marihuany w Polsce i posiadania czterystu gramów?
Eee, czekaj, czekaj, pisano, czekaj, pisano tak, jesteś gejem? Nie. Aha, no to spoko. Nowa kamerka? Tak. Oczywiście, ale to, ale to stara, to nazywa się y, rogi, rogi cheese. Nie wiem jaki, jak nie wiem nazwy.
Aha. Ej, jest pytanie, czy robiłeś przemeblowanie?
Chyba po francusku to jest.
<laughs> Ale chłopaki, nie mogę nic odpowiedzieć. Zdrowie.
O, dziękuję. O.
<laughs> Gra. Dobra.
Stary, jest pytanie, czy słuchasz rapu polskiego?
Tak, słucham.
Czy słuchasz Malika Montany?
Kogo słuchasz?
Co ja nie wiem.
Aha.
Prawda, nie wiesz.
Sama nie wiesz.
Ej, jest pytanie, czy masz dwubiegunowość na czacie?
No na czacie to tak mam. Obrakie, obrakie...
Czemu niektórzy ludzie piszą na czacie, że jesteś pedofilem?
Yy, bo ja jestem pedofilem, jeżeli jak jestem pedofilem, no to ja w ogóle nie zwracam uwagi.
Czy, czekaj, to przyznaję się, że jesteś pedofilem?
Yy, to za... Yy, to znaczy nie.
Bo przed chwilą powiedziałeś, że jesteś, to ja już nie rozumiem, o co ci chodzi.
Może jak jestem pedofilem, to jestem, a jak nie jestem, no to trudno.
A co to w ogóle znaczy być pedofilem, bo ja nie znam takich słów.
Być pedofilem to być e, seksualnym, e, wiesz?
W sensie, że jak seksualnym? Że się seks uprawia, czy co?
Żeby walić konia.
A czy jak, jak się wali konia, to się jest pedofilem.
No tak.
A jak ktoś nie wali konia w ogóle, na przykład ja nie walę konia, to co wtedy? Kim się jest?
E, tam nieważne, ale ja ci później ci opowiem. Dobra, na razie.
Czyli dobra, czyli ustalmy...
E, pisano tak, jadłeś kiedyś kana kanapkę z sosem naturalnym? Nie, nie jadłem.
Mirek, a zrobisz świecę.
Wymyśliłem turba.
Zrób świecę na tym fotelu, to ja ci donata pięćdziesiąt złotych wyślę. Jak zrobisz świecę na tym fotelu, to ja ci pięćdziesiąt złotych donata wyślę.
Mirek, bo jak robisz takie zadymki, to wiesz więcej.
Co, co się stało?
Mirek na takie rzeczy nie odpowiada.
Dobra, wiem, ale oni się wygłupiają.
Wszystko wyłącz.
Co?
Zaraz wszystko wyłączysz, bo trzeba iść spać. Ja chcę iść spać.
Tak, wiem, zaraz, zaraz no.
No i nie odpowiadaj na żadne pytania.
Ja nie opowiadam, Boże, to oni się wygłupiają.
Widzę, że lubisz bardzo te anime.
O, Gwiezdne Wojny jeszcze.
Mirosław,
Ktoś powiedział na czacie tak, żebyś wstał i udowodnił, że ci nie stoi przy oglądaniu anime.
No.
Mirosława, ty oglądasz hentaje? Hentaje oglądasz? Hentai. Hentai, takie anime.
Nie, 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 ja, ja ogólnie. Bronisław Cieślik, nie żyje.
A, no... Normalne anime, normalne.
Ej, jest pytanie na czacie, od którego roku życia masz schizofrenię?
E, wiecie o tym, słuchajcie, wiecie o tym, może tego nie wiecie, ale niedzielę niestety nie żyje Bronisław Cieślik. Zmarł osiemdziesiąt siedem lat, e, był aktorem serialu
No wiem.
Ja go zabiłem.
zero siedem zgłoś się. Czy e, i Malinowski partnerzy.
Ej, a ty jesteś, a ty to masz dużą wiedzę na różne tematy, tak?
Ktoś się...
No widać to.
To wszystko z głowy znasz?
Tak.
Mirek, ktoś się zapytał na czacie, czy masz taki ryj wykręcony. Czy coś brałeś?
To z czatu pytanie, z czatu.
Ej, Mirek, jest pytanie, czy pozdrowisz chłopa, co ma nazwę Benito Mussolini?
Dobra, wyjebałem go, bo to był zbrodniarz, kurwa.
Ej, a co myślisz o Hitlerze?
Słuchajcie, jakby co, to zapraszam do subskrypcji. Potem wam dołączę do O B S-a, i, ale słuchajcie, bez takich głupot. Okej? Ja nie odpowiem na żadne pytania, a nie ho, homo, homo sapiens albo homoseksualistów. Bo to w ogóle są y, zabronione. Dobrze, zaraz ci wchodzę na Discorda, dopiero potem. Ale chciałem wam przypomnieć, że bez takich pytań i bez ho homo homobowów. Dobra. Dobra, za chwilę już wbijam do Discorda. Aha. Dobra, czekajcie. A, tylko pedofil mnie nazywa. O. Co wam jest?
A co to znaczy H W D P, bo ja nie znam się.
Słuchajcie.
Koszulka W D P czy co?
Gówno. Nie, nie jadłem.
Ty, a czy, ty masz pięć tysięcy znajomych prawie.
No tak, mam pełno.
Aha.
No to dużo ludzi znasz, nie?
Tak, tak.
Jest pytanie takie teraz do ciebie na czacie. Ludzie się pytają ogólnie, czy, czym się zajmujesz i jakie masz hobby?
E, hobby e, to ja mam zainteresowanie.
No dobrze, ale jakie?
Nie wiem, jakie, jakie, srakie, kurwa.
Małe dziewczynki pewnie.
No chyba tak.
Ej, ej, ogarnij.
A
Chyba tak mówisz.
Kim jesteś z zawodu, Mirek? Jaką masz pracę? Tak z ciekawości się widzowie pytają.
Słuchaj, pisano, powiedz mi, że, żeby mnie prześladowali.
Mikrofon wyciszyłeś. Nie możesz wyciszyć mikrofonu, bo cię nie rozumiemy.
Nie słychać cię, jak wyciszysz mikrofon, stary.
Mirek, nie słychać cię.
Stary, odmutuj mikrofon, Mirek.
Mirek, znowu się zmutowałeś na Discordzie.
Nie mutuj się.
Jezu, co to jest?
Nie przejmuj się hejterami.
No racja.
Jestem już.
Pytanie na czacie. Co ile się myjesz?
Tak raz w roku na święta?
Czasem trzeba, czasem trzeba.
Jak boiler będzie kipiał, to wtedy woda jest gotowa. Wtedy się kąpiesz.
Nie mogę ci powiedzieć. Co, co znajduje się za, za drzwiami?
Kogo pozdrawiasz?
Za drzwiami? Co ty pieprzysz? Człowieku.
Zwłoki.
Ma, ma drzwi.
Za drzwiami są, za drzwiami są zwłoki. Zwłoki są za drzwiami.
Chyba zło.
Zwłoki są w lodówce.
Mhm. Tak, bardzo śmieszne.
Panie Mirosławie, co pan sądzi na temat obecnej polityki narkotykowej w naszym kraju?
E, słuchaj, żeby to sformułować, e, słuchaj, też przestępcza z, z, zorganizowania grup jak Straż Graniczna, czy coś takiego, e, to jedna wielka skala, której ja chciałam powiedzieć niestety, to, że mogę robić e, wszystkie, wszystkie rzeczy, no. Tak.
Panie, Panie Mirku, jest pytanie, co pan sądzi na temat teorii wieloświatu i wszechświatu jako y, bańki, że istnieje wiele wszechświatów.
Dzięki za odpowiedź.
Ja, ja, nie, ja nic o tym, ja nic nie o tym, o tym nie wiem. Czekaj, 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 bo ci bo już naprawdę.
Co pan sądzi odnośnie sytuacji z mafią pabianicką, która porwała Ryszarda W? Nie słyszałeś o tym? Co o tym sądzisz?
O Jezus, no, dostał na dożywio, dożywocie, ale ja nic o tym nie wiem.
No tak, no dostał dożywocie, ale stary, ale właśnie policja nic z tym nie robi.
Ej, Mirek, jest pytanie, od kiedy?
Właśnie. E, pis, czy, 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 czy pisał tak, czy y, używałeś w wehikułum czasu?
Od, od...
Pierwsze słyszę, no chyba nie.
Panie Mirosławie, jest pytanie tutaj od widzów, czy jest pan prawiczkiem?
Tak, tak, jestem, a jak byłem, to nie byłem.
Ej, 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 jest pytanie. Mirek, Mirek.
Jak byłem, to nie byłem.
Mir, Mirek, jest pytanie, od kiedy masz zakola?
Co? Mm, nie mogę ci odpowiedzieć.
Dobra.
To też jest tajemnica.
Czy trwa pana reakcja seksualna? Wiesz co, szczerze mogę powiedzieć, że nie. Jak ma... Jak ma na imię twój stary? Tak, twój stary. On jest na, na YouTube. To jest Dawid Jasper. To ten koleś, ten co on wspominał. Dawid, da, Dawid Jasper. Więc wiadomo kto. Discord, Discord. Mhm. Dobra. Może, może wam to skojarzy, kto to jest Dawid Jasper.
Y, Czy znasz Dawida Jaspera? Pytanie jest takie na czacie.
E, tak, znam e, Dawida Jaspera, oczywiście.
A co o nim myślisz? Co myślisz o Dawidzie Jasperze?
Wiesz co, ten gość jest e, po prostu, mm, no mogę powiedzieć szczerze, są zajebiste, ale on ma własny kanał i pff, co, co dużo mogę mówić.